To bardzo poważna aukcja, liczymy na poważne oferty, ale zaczniemy jednak od 1000, czyli kwoty, od której zaproponowała tutaj taką cenę fundacja. Proszę Państwa, 1000 zł. Kto z Państwa zechce dać?
I spokój. Ręka do góry poszła, tak?
Jest.
1100, tak? Dobrze kombinuję. Jeden kciuk uniesiony ku górze to jest stóweczka. 1100, bardzo proszę, kto da więcej za serduszko? Jedyne niepowtarzalne serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pan ile? 2000! Ależ skok jakościowy nastąpił błyskawicznie.
Mamy dwa.
2000, znakomity strzał, ale strzał, który no tutaj nam troszeczkę atmosferkę może zdecydowanie podnieść. Sam jestem ciekaw.
To jest taka zdecydowana decyzja, tak widzę.
Tak jest. Nie no to skaczemy po stówce.
Szybko podjęta, determinowana.
Po co, jak można od razu?
Czy ktoś z Państwa chce dać więcej?
2000. Szukamy, szukamy. 2000 po raz pierwszy.
To bardzo, bardzo prędko nam tutaj ta aukcja postąpiła.
Nie dozowaliśmy emocji tym razem. Pan zdecydował się na błyskawiczny strzał za 2000 zł.
Ja serduszko podniosę wyżej.
Jedyny niepowtarzalny.
Dzisiaj to serduszko tak naprawdę Panu pokażemy. Będziemy oczekiwać, tak jak wspomniałem, na wpłatę na konto Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I dopiero po otrzymaniu potwierdzenia przekażemy serduszko i certyfikaty.
Tak jest, żeby nie było, że pan powie, że
Przypomnę, numer 192.
192. Czy ktoś da więcej niż 2000 zł? 2000 zł po raz drugi.
Zaraz.
Co zaraz?
Tu mamy?
Jest. Trójeczka. Czy ja widzę trzy palce? Dobrze. Trójeczka. 3000 zł. Nie rozmawiaj na scenie, Grześ, bardzo cię proszę. 3000 zł, drodzy państwo, to kolejna kwota. Znów dyszka poszła do góry, ale taką prawdziwą dyszkę tym razem.
Mamy 3000 zł.
Mamy 3000 zł, tak jest. Pan, który już wcześniej miał okazję licytować misia, dobrze sobie przypominam? Chyba, proszę.
Wojtek, ja nie widzę tak daleko.
4000 zł, tak, 4. Przepraszam, ja się zapatrzyłem tam.
4 na pewno, tak?
Na pewno 4, chyba że pan ma jeden palec mniejszy, także...
Mamy 4000 zł, proszę Państwa.
I miało być 5000 na przykład. 4000 to jest już bardzo dobra kwota. Trzy ostatnia, przekonamy się w ciągu najbliższych kilkunastu, może kilkudziesięciu sekund. 4000 zł. Spoglądam na pana, który tak ładnie wystarczył. 5! Jest!
5000, proszę Państwa!
Tak jest!
Serce Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Niewidzialna ręka to także ty i 5000. Bardzo proszę, bardzo dobra kwota za to złote serduszko 17 finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Kto da więcej niż 5000? Szukam tutaj pana gdzieś, pan się zastanawia, także damy mu szansę, żeby przemyślał sytuację. Spoglądam dalej gdzieś tutaj na...
Nie widzę.
Nie widzę, nie widzę. Na razie 5000 zł to najwyższa wylicytowana kwota. 5000 po raz pierwszy w takim razie.
Powolutku, powolutku. Jest 6!
Jest 6!
Jest! Po analizie, po konsultacji z rodziną, ze znajomymi.
Państwo zaklaszczą, bo to naprawdę brawa się należą. Brawo!
Jest! Szósteczka!
To nie jest sen.
Pękła szósteczka, ale czy to jedyne osiągnięcie jeszcze? Czy jeszcze uda się je podbić? 6000! Ja tak nie bez przyczyny będę patrzył teraz na pana w czerwonej czapce, bo generalnie ta licytacja toczy się między dwiema osobami, także reszta jakoś nie chciała się włączyć, ale jeszcze jest szansa. Jeszcze możecie pokazać, że potraficie. Tu było 6000. Jak wygląda sytuacja? 6000 po raz pierwszy. Kto da więcej? Złote Serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Najciekawsza, najpiękniejsza, najszlachetniejsza nagroda ze wszystkich, które pojawiły się na tej scenie.
I to taka niesamowita chwila, Państwo zobaczą, jak ona mi się tutaj trzęsie, tak z wrażenia.
6000 po raz drugi i będę... Ile? 7!
7000 złotych.
Wyczekał, wyczekał!
Brawo!
Gorące brawa! 7000 robi... Czy ja dobrze widzę? Niech pan pokaże... To jest dycha, tak?
Tak, to jest 2 razy 5, to 10 tysięcy złotych!
To jest 10. 10 tysięcy złotych!
Brawo. A ja tu mam jeszcze telefon i teraz go odbiorę.
Telefon. Bardzo tu nie kładź, bo walnę i będzie kłopot. 10 tysięcy złotych. No to spojrzę teraz w takim razie jeszcze raz w okolice pana w czerwonej czapeczce. 10 tysięcy to jest duży skok jakościowy. Bardzo proszę, nie krępuj się. Czuj się jak u siebie na scenie. Pstrykaj. 10 tysięcy złotych. Kto da więcej za serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy? 10 tysięcy po raz pierwszy. Czekamy na kolejne zgłoszenie. Jeśli takie nastąpi, to już naprawdę jest solidna kwota. Nie przypominam sobie takiej.
Nie, nie, tu miałem faktycznie telefon w sprawie serduszka, ale to...
Babcia?
Nie babcia, ale nie te progi, bym powiedział, nie ten pułap cenowy.
Ściągnij tutaj.
Trzymam cały czas.
Dobry człowieku. 10 tysięcy po raz drugi.
Będziemy pukać? 10 tysięcy, ja za echo, po raz drugi.
I uwaga, proszę, echo, echo. I uwaga, 10 tysięcy po raz trzeci!
Proszę Państwa, sprzedane!
Poszło!
Zapraszamy na scenę.
Coś pięknego!
Dziś do pamiątkowego zdjęcia, a potem na pewno obiecujemy to Państwu i w prasie, i na naszej stronie internetowej, i w telewizji zaprezentujemy. Gratulujemy przede wszystkim.
Drodzy Państwo, jeszcze raz gorące oklaski.
Bardzo dziękujemy.
Oto bohater dzisiejszego wieczoru!
Bardzo dziękujemy.
Złote serduszko.
Jest szansa teraz na zrobienie zdjęcia. Proszę Państwa, brawa!
10 tysięcy złotych za Złote Serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I też młody człowiek.
Bardzo dziękujemy. Rozumiem, że zawiśnie w pokoju. Serduszko zatrzymujemy, tak jak wspomnieliśmy, to dzięki MSWiA. Gotówką niestety nie możemy wpłacić.
Ale to...
Umówimy się, myślę, na poniedziałek, aby sfinalizować całą transakcję. Bardzo dziękujemy jeszcze raz, panie Damianie. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy serdecznie.
Dzięki. Dziękujemy wszystkim uczestnikom naszej licytacji.
Niesamowicie, no taka chwila
No, ten dzień zapisze się w historii śremskich finałów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
nam na pewno.
10 tysięcy to tutaj naprawdę kwota.
No jaka jeszcze w Śremie nie padła, proszę Państwa. Jeszcze raz brawa dla nabywcy Złotego Serduszka. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Cel naprawdę szczytny, kwota również znakomita, myślę, że dobrze podkreślająca te wszystkie nasze licytacje, które dzisiaj na scenie się pojawiały.
Bardzo dziękujemy za tą kropkę nad i 17 finału. Chociaż oczywiście nie powiemy teraz, jakie pieniądze. Jeżeli uda się, być może po 22 w telewizji Relax jeszcze Państwo usłyszą od nas, jakie pieniądze udało się dzisiaj zebrać. I tak jak mówiłem, zapraszamy, śledźcie naszą stronę internetową, nasze aukcje, one potrwają do końca stycznia.